Papier i złoisia, biofik miecia oraz limpet. Właśnie ich poznacie dzisiaj. Oto nasi przyjaciele razem ziemię ocalimy, żeby śmieci nas dalały. O nie, nie, nie pozwolimy! Siedzą w żółtym pojemniku Papier, karton i gazeta Już w niebieskim fikumiku A butelki i słoiki Wylądują w tym zielonym Pomieszane śmieci w czarnym Bioodpady zaś w brązowym Mamy sposób na odpady Wszystkie sprytnie podzielimy Z tych codziennych śmieci Jeszcze super skarby wyłowimy Problem znika! Ale he, ale draka! Dla każdego przedszkolaka taka akcja to atrakcja, misja segregacja! Metal i tworzywa sztuczne siedzą w żółtym pojemniku. Papier, karton i gazeta już w niebieskim fikumiku. A butelki i słoiki wylądują w tym zielonym. Pomieszane śmieci w czarnym, bioodpady zaś. Drogie śmieci, nie wchodź się. Każda będzie miała wygodne miejsce. Ach, my być śmieciem w segregacji świecie!